Dzień dobry, Pani Grażyno. Grażyna Lejwoda-Ćwik, sekretarz miasta Kraśnik. Bardzo serdecznie dziękuję, że zdecydowała się Pani na podzielenie się swoimi myślami, swoimi doświadczeniami, a przede wszystkim, że chce Pani porozmawiać z nami na temat tego, jak wygląda dzisiaj Urząd Miasta Kraśnik i jednostki organizacyjne, czyli całe zarządzanie Kraśnikiem w kontekście budowania nowego programu rozwoju instytucjonalnego. Dzień dobry, Pani Grażyno.
Dzień dobry Pani Wiesławo, dzień dobry Państwu.
Czy możemy zaczynać?
Oczywiście.
Chciałabym zadać Pani kilka pytań. Zaczniemy może od takiego bardzo ogólnego, proszę, a właściwie takiego subiektywnego. Proszę nam powiedzieć, jakie było Pani pierwsze skojarzenie, kiedy to już 4 miesiące temu rozmawialiśmy pierwszy raz o programie rozwoju instytucjonalnego. Nie wiem, czy Pani pamięta w ogóle ten dzień, ale mam nadzieję, że tak i chciałabym usłyszeć Pani wrażenia.
Oczywiście, że pamiętam ten dzień. Wtedy po raz pierwszy spotkaliśmy się i właśnie wrażenia moje pierwsze są takie, że Kraśnik przestanie być zaściankiem, wkroczymy w nowoczesność, która już dla innych jest nowoczesnością. W moim odczuciu w ostatnich latach Kraśnik nie rozwijał się tak, jakby mógł. Myślę, że stać nas na więcej.
A co to znaczy więcej? Co to znaczy zaściankiem i co to znaczy więcej? Bo użyła Pani dwóch bardzo takich krytycznych słów wobec siebie i wobec swojego miasta.
Krytycznych myślę, że
Być może realnie krytycznych, ale jednak obnażyła Pani takie swoje słabości. Czy mogłaby Pani coś więcej na ten temat powiedzieć? Dlaczego Pani tak sądzi?
Kraśnik jest małym miasteczkiem, które podobnie jak inne miasta boryka się z małymi perspektywami rozwoju i tendencją do starzejącego się społeczeństwa i odpływu młodych ludzi z powodu braku właśnie takich szans na rozwój. Dlatego myślę, że ten projekt może nam pomóc zatrzymać tą tendencję, odwrócić tą tendencję i pomóc nam się rozwinąć.
Program rozwoju instytucjonalnego jest dla Pani takim korem, czyli takim głównym trzonem pod tytułem Zaczynamy od siebie. Żeby zmienić miasto, trzeba najpierw zacząć od siebie, trzeba zmienić siebie. Co Pani widzi w tym działaniu możliwego do zrobienia, a może najpierw inaczej. Kiedy Pani zobaczyła arkusze diagnostyczne, czyli wyniki tych arkuszy, to co Pani w pierwszym momencie pomyślała? Bo to jest związane właśnie z tą zmianą, związane jest z tym, co my musimy zrobić, żeby ci młodzi ludzie, którzy tak odpowiedzieli, jak odpowiedzieli, uznali, że to miasto jednak jest nasze.
Kiedy pierwszy raz zobaczyłam arkusze diagnostyczne, pomyślałam, że jeżeli uda nam się, żeby pracownicy urzędu i inne osoby wypełniające te arkusze udzieliły szczerych odpowiedzi, to wtedy obnażymy wszystkie nasze słabości i problemy. I bardzo żałowałam, że wcześniej na wstępie nie przeprowadziliśmy takiej głębokiej analizy. Pracowałam przez kilka lat w kontroli, także nie boję się obnażania tych słabości, ponieważ wychodzę z założenia, że to nie jest po to, żeby nas zawstydzić, tylko po to, żeby coś poprawić, coś zmienić. Sama nie lubię stwierdzenia, że czegoś się nie da zrobić, tylko staram się szukać rozwiązania, jak coś zrobić. Także jeżeli nawet napotykam na taką blokadę ze strony pracowników, że czegoś się nie da, to proszę, żeby ktoś poszedł, przemyślał i wrócił do mnie z jakąś propozycją rozwiązania. Także tutaj, jeśli chodzi o wypełnianie arkuszy, to starałam się tak w rozmowach bezpośrednich z pracownikami pokazywać, że wypełnienie tych arkuszy da nam bardzo dużą wiedzę o nas samych i że to ma służyć nam wszystkim. Oczywiście tutaj niebagatelnym wpływem jest to, że dzięki stworzeniu tej diagnozy, dzięki przepracowaniu wszystkich tematów możemy starać się o olbrzymie pieniądze i myślę, że to jest dla wszystkich, nie tylko urzędników, ale też dla ich rodzin, dla całej sfery życia bardzo istotne, także nie będę ukrywać, że na tym nam niesamowicie zależy. Oczywiście jako sekretarzowi nie było mi przyjemnie czytać już w tych arkuszach, że nie ma tego czy tamtego w naszym mieście, że pracownicy w ten czy inny sposób mniej bądź bardziej krytycznie nas oceniają jako osoby zarządzające miastem, ale myślę, że tutaj trzeba głowę posypać popiołem i zabrać się do roboty po prostu.
Co jest dla Pani największym wyzwaniem w związku z tym? Powiedziała Pani o bardzo wielu wątkach, o bardzo wielu kluczowych sprawach do rozwiązania, ale co jest dla Pani największym wyzwaniem w pracy nad programem rozwoju instytucjonalnego?
Myślę, że największym wyzwaniem jest tutaj praca z ludźmi, zaangażowanie, podtrzymanie tego zainteresowania uczestnictwem interesariuszy i też praca z zespołem tutaj urzędników i osób zarządzających instytucjami podległymi. Mam nadzieję, że dzięki tej wspólnej pracy powstanie zespół ludzi, którzy będą mieli niesamowitą energię, niesamowity optymizm i taką chęć zmiany. Sama byłam również wielokrotnie <laughs> angażowana w pracę różnych zespołów. Między innymi byłam współorganizatorem Ogólnopolskiej Konferencji Public Relations w samorządzie, byłam też zespołem System Zarządzania Jakością, także wysnułam tutaj pewne swoje doświadczenia, jak to wpływa na budowanie zespołu. Miałam liderów, którzy włączali mnie w tę pracę i z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że to przyniosło mi naprawdę bardzo dużo takich korzyści, wiedzy, doświadczenie i również chciałabym umieć wynajdywać różne osoby, które potrafią angażować się w różne działania i przyjmować różne wyzwania, które my jako kadra zarządzająca im postawimy.
Pani Grażyno, pani sekretarz, no dla mnie ogromny zaszczyt pracować z panią, z państwem w Kraśniku. Ja głęboko wierzę, że uda się nam, mogę tak powiedzieć, przekroczyć te granice, o których ciągle rozmawiamy, a bez względu na to, co się wydarzy, wiem, że jesteście na świetnej drodze, żeby miasto rozwijać. Życzę wszystkiego dobrego, powodzenia. My spotkamy się w bieżącej pracy, a proszę jeszcze jedno zdanie do wszystkich doradców, jeżeli mogłaby Pani na zakończenie coś powiedzieć od siebie, to będę Pani wdzięczna. Ja dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Cóż mogę powiedzieć doradcom? Skoro to my liczymy, my samorządowcy liczymy na Państwa olbrzymie wsparcie. Dziękuję, że Państwo się tak angażujecie, że nam pomagacie. Dla mnie jest bardzo ważne takie spojrzenie z zewnątrz, tak jak tutaj Pani Wiesławy doradztwo, spostrzeżenie pewnych rzeczy, które mi umykają, bo są takie rzeczy. To zawsze daje pewną świeżość i poczucie, że coś, co robimy, jest ważne. No i oczywiście olbrzymia mobilizacja. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. No.